Alleluja.
Pan z wami.
Z duchem Twoim.
Słowa Ewangelii według świętego Marka.
Chwała Tobie, Panie.
Jezus, usiadłszy naprzeciw skarbony, przypatrywał się, jak tłum wrzucał drobne pieniądze do skarbony. Wielu bogatych wrzucało wiele. Przyszła też jedna uboga wdowa i wrzuciła dwa pieniążki, czyli jeden grosz. Wtedy przywołał swoich uczniów i rzekł do nich: Zaprawdę powiadam wam, ta uboga wdowa wrzuciła najwięcej ze wszystkich, którzy kładli do skarbony. Wszyscy bowiem wrzucali z tego, co im zbywało. Ona zaś ze swego niedostatku wrzuciła wszystko, co miała na swe utrzymanie. Oto słowo Pańskie.
Chwała Tobie, Chryste.
Umiłowani w Chrystusie, bracia i siostry, w drugim czytaniu usłyszeliśmy przez chwilę, przed chwilą takie słowa: jak postanowiono ludziom raz umrzeć, potem raz zaś sąd, tak Chrystus raz jeden był ofiarowany dla zgładzenia grzechów wielu. Te słowa wskazują na najwyższy autorytet i wzór, z którego mamy czerpać, a więc na samego Jezusa Chrystusa, na samego Boga, który jest doskonałą miłością. To właśnie tą miłością wszyscy zostaliśmy przez Niego obdarowani. A największym i najdoskonalszym aktem miłości Boga do człowieka była ofiara, którą Chrystus złożył z samego siebie za zbawienie nasze i całego świata, wydając się na okrutną mękę i śmierć krzyżową. Nieskończona miłość Boga do nas domaga się naszej odpowiedzi. Możemy ją odwzajemnić poprzez naśladowanie Boga i czynienie dobra w naszym życiu. Możemy ją także odrzucić, nie wierząc w zbawczy wymiar męki i śmierci Chrystusa, ignorując sakramenty Kościoła i przykazania wynikające z naszej świętej wiary.
Zastanówmy się zatem, na czym ma polegać nasze upodobnienie się do Boga, czerpanie z Jego wzoru. Chrystus podczas każdej Eucharystii daje nam swoje ciało i krew, ukryte pod postaciami chleba i wina. Chrystus poniósł za nas mękę i śmierć. Widzimy więc, że naśladowanie Boga polega na rezygnacji z siebie, na wyjściu poza ciasne granice egoizmu i zwróceniu się do bliźnich. Kiedy w imię Boga rezygnujemy z siebie na rzecz innych, gdy prawdziwie poświęcamy się dla drugiego człowieka, dopiero wtedy możemy powiedzieć, że rzeczywiście przekładamy wiarę na nasze życie. Prawdziwa wiara wymaga ofiary. Ofiary ze swoich planów, ze swoich możliwości, ze swojego czasu, ze swoich dóbr materialnych, ze swoich umartwień, w końcu ze swoich doświadczeń, zarówno tych związanych z cierpieniem, jak i tych radosnych. Z kolei ofiara zawsze wiąże się z wyrzeczeniem, ze świadomym wystawieniem się na brak czegoś dla chwały Bożej. W dzisiejszej Ewangelii usłyszeliśmy o pewnym wzorze, jeśli chodzi o składanie ofiary Bogu. Zauważmy, że wielu bogaczy wrzucało wiele i choć obiektywnie rzecz biorąc mogły to być nawet i znaczne kwoty pieniędzy, to jednak dla nich to wcale nie było wiele. Słyszeliśmy, że wrzucali z tego, co im zbywało. Dawali na przykład jeden procent. Natomiast ta uboga wdowa dała sto procent. Wrzuciła wszystko, co miała na swe utrzymanie. Chodzi więc o jej postawę zawierzenia, zaufania Bogu, że niczego nie zostawia dla siebie, ale całkowicie Jemu się oddaje, całkowicie Jemu się powierza. Pytanie, czy my mamy w naszym życiu takie obszary, takie sfery, takie aspekty naszej rzeczywistości, do których próbujemy Pana Boga nie dopuścić, które próbujemy zachować tylko dla siebie. Czy w naszej duszy są takie zakamarki, które jeszcze nie zostały oświecone światłością Chrystusa? Warto, żebyśmy codziennie nad tym się zastanawiali przy regularnym rachunku sumienia. Czy próbuję nie dopuścić Boga do jakichś obszarów mojego życia? Czy jestem może całkowicie wystawiony na Jego światłość, na uzdrowienie, jakie Chrystus chce mi zesłać, jakie Chrystus chce mnie, chce mi ofiarować?
Bracia i siostry, ważne, żebyśmy umieli właśnie Panu Bogu ofiarować wszystko, co mamy, naszą codzienność, nasze spotkania, nasze relacje z innymi, by Chrystus mógł to od nas odebrać, a następnie zwrócić nam już przez siebie przemienione. Człowiek nie może sam siebie zbawić, gdyż, jak poucza nas ostatnia z głównych prawd wiary, do zbawienia koniecznie potrzebna jest łaska Boża. I właśnie z tego powodu to wiara ma być fundamentem naszego życia i to nią mamy się kierować przy podejmowaniu różnorakich decyzji. Aby rzeczywiście uznać Chrystusa za swojego Pana i Zbawiciela, trzeba przylgnąć do Niego i rozwijać z Nim indywidualną relację. Bóg nie dał nam, ludziom, lepszego sposobu na doświadczenie bliskości Chrystusa, jak przyjmowanie Go w Komunii Świętej. Bóg wspomaga nas w naszych dążeniach, jeśli tylko kierujemy się szczerą intencją czynienia dobra. I nie musimy być od razu mędrcami, którzy w każdej, nawet najtrudniejszej sytuacji będą umieli znaleźć dobre rozwiązanie. Nie musimy być od razu mistrzami życia duchowego, których modlitwa będzie niemalże doskonała. Jak bowiem czytamy w liście do Rzymian, Duch przychodzi z pomocą naszej słabości. Gdy bowiem nie umiemy się modlić tak jak trzeba, sam Duch przyczynia się za nami w błaganiach, których nie można wyrazić słowami. I być może ktoś z nas odczuwa zniechęcenie do pracy nad sobą. Może przeżywamy w swoim życiu trudne sytuacje, z którymi sobie nie radzimy. Może nawet tak trochę gniewamy się na Boga, ponieważ nie dostrzegamy sensu spotykających nas doświadczeń. Każdy z nas kiedyś doświadczył w swoim życiu wielu sytuacji kryzysu i jeszcze nieraz takie sytuacje staną się naszym udziałem. Ale pewne pokrzepienie czy też wskazanie możemy odnaleźć w pierwszym czytaniu. Słyszeliśmy w nim, jak prorok Eliasz przybył do Sarepty i spotkał ubogą wdowę, która chciała y, przygotować podpłomyki dla siebie i dla swojego syna, a następnie umrzeć. I wtedy Eliasz jej powiedział: nie bój się, idź, zrób jak rzekłaś, tylko najpierw zrób z tego mały podpłomyk dla mnie i przynieś mi, a sobie i swemu synowi zrobisz potem.
To jest dla nas wskazanie, że w pierwszej kolejności mamy zatroszczyć się o sprawy Boga. I dopiero wtedy, gdy sprawy Boga będą w naszym życiu odpowiednio uporządkowane, będą zapewnione, dopiero później mamy troszczyć się o sprawy związane z tym światem, związane z tym, co przemija. Bo takie właśnie zatroszczenie, postawienie takiej hierarchii wartości sprawi, że rzeczywiście wystawimy się na działanie łaski Bożej. Co się stało później w pierwszym czytaniu? Dzban mąki nie wyczerpie się i baryłka oliwa nie, oliwy nie opróżni się aż do dnia, w którym Pan spuści deszcz na ziemię. I rzeczywiście stało się tak, jak Bóg wypowiedział przez proroka Eliasza. Tej wdowie niczego nie zabrakło. Miała mąkę, miała oliwę w takiej ilości, w jakiej tylko było jej to potrzebne. Tak samo Bóg chce uczynić i nam, i rzeczywiście czyni, kiedy przeżywamy trudności. Ważne jednak, aby w takich chwilach przypomnieć sobie o Bogu zgodnie ze słowami dzisiejszego psalmu. Bóg wiary dochowuje na wieki, uciśnionym wymierza sprawiedliwość, chlebem karmi głodnych, wypuszcza na wolność uwięzionych. Każdy z nas, choć ostatecznie dąży do tego samego celu, jakim jest zbawienie swojej duszy, ma swoją własną, unikalną ścieżkę wyznaczoną nam przez Boga. Ofiarujmy więc Najwyższemu Bogu całe nasze życie, wszystkie nasze radości i cierpienia, wszystkie nasze nadzieje i obawy, aby mógł On przemieniać to zgodnie ze swoją świętą wolą i następnie przemienione nam zwracać. Pamiętajmy, że w każdej przeżywanej przez nas sytuacji swoją wszechmocną opiekę roztacza nad nami Ojciec i Syn i Duch Święty, prawdziwy Bóg w Trójcy Świętej jedyny, któremu niech będzie cześć i chwała przez wszystkie wieki wieków. Amen.